Hejka, witajcie na moim kanale Vlogmasie już 12. W ogóle jutro są moje urodziny, więc no. I zacznę od otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj zaczniemy sobie od tego z czekoladkami, bo czemu by tu nie. On idzie po kolei. Ostatnie w rządku jest 12 i w 12 mamy czekoladkę z taką skarpetą. Teraz kalendarz z Haribo. Dwunastka jest. To tutaj. Czekajcie. Tutaj tak 12. To mi się wydaje, że znowu będzie takie większe trochę po prostu pudełko żelków, albo nawet zwykłe. Drugi raz to samo. Chyba że jakieś inne smaki może są. W sensie, no, nie jestem jakoś mega zła, bo to są takie smoczki, jakby małe. W sensie te żelki są w kształcie smoczków, smaki mają zwykłe. Więc jakby nie jestem zawiedziona tym, ale no jest drugi raz po prostu. Nie? Więc <laughs> tak. Więc no. Dobra, więc ogólnie nagrywam to dla Was na spontanie tak jakby. Czemu? Bo mogłabym wam wrzucić tylko kalendarze, ale wrzucę wam coś jeszcze, taki test słodyczy. W ogóle sorry za mój wygląd i tak dalej. Ale jak widać, przed chwilą umyłam te włosy, więc zacznijmy już od pierwszego czegoś, cukiereczka w sumie, bo zaczynamy od takich z Linda, takich. Takie z Linda, takie, to są takie zwykłe jakby cukierki z Linda, w sensie no, tylko że one są orzechowe, więc tak. Tak wygląda pudełko, tak w ogóle. Takie jest brązowe, niczym orzechy i czekolada. Tak wygląda cukierek. Tak wygląda. Nie jest trochę wyostrzony, ale tak <laughs> wygląda. I jedzenie to jest jakby... <laughs> Więc tak. Wyglądają ogólnie tak. Tak widać trochę orzechów. I test smaku.
W środku, tak jak te z Lindta każde, tu mają taką skorupkę i tu w środku mają takie nadzienie. I to nadzienie chyba nie ma orzechów. To nadzienie jest chyba takim zwykłym po prostu nadzieniem. Takim od zwykłej czekolady, ze zwykłej, ale nie jestem pewna. Ogólnie są dobre. Bardzo dobre. Nie będę dalej jadła, bo chyba dobra zjem. A, bardzo dobre. Oceniam je na 7 na 10. 5 to takie, wiecie, przeciętne, najzwyklejsze jakieś cukierki. Są dobre. Nie w moim typie. Nie wiem, czy tak można powiedzieć o cukierkach, ale nie trafiają tak u mnie za bardzo smaki, chociaż lubię rzeczy orzechowe, ale ogólnie fajne jest to w Lindzie, że w środku jest taka rozpływająca się czekolada, ale dla mnie osobiście za słodkie. Więc jak jesteśmy przy orzechach. To teraz takiej firmy Ferrero Rocher. Sobie przetestujemy taką kulę z mlecznej czekolady z kruszonkami orzechów laskowych. Tam to też było chyba z orzechami laskowymi. To była zapakowana w taką mega ładną babeczkę. Tak to wygląda. Tu <laughs> trochę jadłam, bo ja to jem ogólnie tak, wam pokażę, już to jadłam. Tak po prostu zębami to biorę. Nie wiem, tak zaczęłam to jeść i tak to chyba skończę jeść. Więc teraz test. Test smaku. Smak nie najlepszy w sumie. Jest mega dużo orzechów. Niektórym to może pasować, niektórym nie. Mega ładnie zapakowane. Jednak tamte z Lindta dam 6 na 10, bo mi nie trafiały ogólnie, ale ogólnie to dobre raczej, ale do mnie nie trafiały, a temu daję 8 na 10. Albo 7 na 10, bo to nie jest takie idealne, ale jest dobre. Teraz sobie przetestuję cukierka Bounty. Nie mam pojęcia, jak to się czyta, tak szczerze. To jest taki kokosowy.
Na tym się kończy moja wiedza o nim. Nawet nie wiem, jak się czyta to. Nigdy nie jadłam tego. Nigdy, serio, nigdy w życiu. To będzie mój pierwszy raz. Więc tak, na początku pokażę wam, jak wygląda. Pudełko ma takie pudełko, opakowanie ma zwykłe. Tak wygląda ładnie. I teraz test. O Jezu. Ja ogólnie nie przepadam za rzeczami kokosowymi. Ale to jest dobre. Serio, 5 takich przeciętnych cukierek. To temu dam tak 6,5 albo 7, tak wyglądają po przegryzieniu. Serio są spoko. Nawet gorsze niż te z Lindta. Tym z Lindta dam nawet 4, tak. Pod takimi zwykłymi, tak ten. A tym dam 6 w takim razie. Bo są dobre, mega dużo kokosa, więc trzeba mieć ochotę. Ja czasami mam ochotę na kokosa, więc no. Teraz Mars. Mars jadłam kiedyś, niedawno w sumie. Więc po prostu wezmę gryza, ocenię i tyle w temacie. Tak wygląda jakoś nieładnie za bardzo, ale one mają karmel. Ja nie powinnam mieć karmelu. Ale takie mini ilości chyba mi nie zaszkodzą. Ogólnie są spoko. Takie dam im też 6 na 10. Ok, więc ostatnią rzeczą jest taki cukierek. Tak. <laughs> Wygląda on tak. Tears, thirst, nie wiem. Po rozpakowaniu wygląda tak. I szybki test. Ostatniej, piątej rzeczy. Jest twardy. Dobra. Ocenka też 6 na 10. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Za moje poświęcenie zostawcie łapkę w górę. Bo mogłam nic nie nagrywać. <laughs> No, więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Wam się podobało, więc widzimy się jutro w vlogmasie 13 wyjątkowym. Dlaczego?